Jo, siemanko, witam, witam. Nowe powiedzonko. Czy ktoś mnie jeszcze pamięta? Trochę mnie nie było. Obiecanki, cezanki się nie spełniły, ale słuchajcie. Jakby to powiedzieć. Ja nie mam 20 iluś lat, że mogę wszystko sobie pozwolić, tylko 9. Szkoła jest ciężka i te inne, ale. Dzisiaj piąteczek. Ja po lekcjach napiszcie, czy wy już po lekcjach, czy jak. Może w trakcie? Nie wiem. A wracając do tematu, ją. Subskrybujcie, subskrybujcie, łapkujcie, 15 subskrypcji do końca roku, wierzę w was. A wracając do tematu, pewnie sobie myślicie, o, znowu powiadomienie i nic z tego nie spełnisz, nie? Ale weekend, weekend. Słuchajcie, dzisiaj pomyślałem i was powiadomię, że sobie zrobię maraton. I to niezły maraton. Dzisiaj się pojawią albo jeden, albo dwa filmy. Jeżeli nie pojadę do mojego taty na weekend, to się maraton będzie trwał przez cały weekend, a jak nie, to będzie w sobotę i koniec, ale nigdy nie wiem. A więc pamiętajcie, bądźcie bieżąco, subskrybujcie i ma być dzwoneczek, żeby było powiadomienie, a jak nie możecie, to trudno, a jak możecie, to jak sobie dynda, dynda ten dzwonek, bo im więcej dzwonków, tym szybciej się kończy lekcja, albo zaczyna, albo jest przerwa. A co? To jest takie powiadomienie.